I taterki widać pięknie. O. Tatry wysokie w chmurach, ale generalnie dość dużo widać. Posiedzieliśmy chwilę w schronisku. Chmurki ze szczytów sobie poszły. Bo tu są rysy. Tak na wprost, takie mniejsze z prawej strony. Są rysy. To jest Gerlach. Tam taka największa to jest Łomnica w samym środku. A ta piramida to jest chyba wysoka. Ślicznie widać. No to żegnamy schronisko na Turbaczu. No i będziemy tym czerwonym najpierw szli, a potem odbijemy w prawo, w dół zielonym. A teraz idziemy na szczyt Turbacza. Takie piękne widoki są przy słonecznej pogodzie, przy podejściu na sam szczyt Turbacza, który jest bardzo niedaleko. Pięknie taterki widać, piękny śnieżek. No jeszcze kawałek do góry i będziemy na szczycie Turbacza. Zamarznięty świat. Jesteśmy na szczycie Turbacza.
No i tam sobie będziemy ładować w dół. No tutaj to naprawdę wygląda poważnie, jak wysoka góra. No tutaj to jest niesamowita zima. Lecimy. No i stamtąd zleźliśmy sobie. Tu są takie ładne drogowskazy. Jest taka ścieżyna, że jak się by się ktoś zagapił, to mógłby popedałować na wprost. No a my teraz tam ku słońcu.
Ku słońcu.
Mimo że od słońca, to ku słońcu.
<laughs> Dokładnie.
Czysty, żywy lód. Ale w raczkach się tnie.
Jak po płaskim.
No i jeszcze się nam taterki pokazały znowu. Pięknie. W promieniach zachodzącego słońca. No i tam dalej grzbiet Turbacza. Przepięknie. Tu? Czy tu? Misiek idzie tu, to ja za Miśkiem. Ani chybi coś się tu rozwaliło. W 73.
No, Turbacz już kawałek za nami. Tam fragmentarycznie widać taterki. Słoneczko zachodzi, ale jeszcze nie zaszło. No i sobie spadamy dalej. W tamtą stronę gdzieś powinniśmy odbijać. Za niedługo. Za nami został Turbacz. Tam tatarki prześwitują między drzewami. Tutaj piękne chmurki. No i zachód słońca już coraz bliżej. Pięknie. Zachodzące słońce, taki punkt czerwony. Niesamowicie to wygląda. No i schodzimy sobie dalej. Stamtąd wyszliśmy. Tam jeszcze jakieś ostatnie podrygi taterek. Tam jest zachód i słoneczko, które już zniknęło za horyzontem.
Tam idziemy.
Tak jest. Tam idziemy. A tutaj nam łysy świeci. Wschód księżyca ze szlaku na Turbacz. Proszę, jaki cudny. Misiaczek radoczniaczek by pogrzał tam prosto za czerwonym. A tu jest odpaja, proszę. O, tu, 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 tu. Tam, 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 tam. <laughs>
I się idzie.
No, godzina 45. Czyli pewnie w jakieś półtorej godziny. Także za światła dziennego może całkiem nie zejdziemy, bo jest już tam koło czwartej. Ale łysy nam przyświeci na nartostradzie i będzie elegancko.
I się zejdzie.
Także znowu bez latarki nam się uda.
A proszę Państwa, tamto żółte ślepie za chojakiem to nie wilkołak, tylko księżycek. Ale się jarzy. Ach. <laughs> Au! No jest bajera z buzerem. Księżyc jest obłędny. Proszę, jak jaśniutko. No i tu było dość strome zejście. Bardzo fajna droga. Po prostu piękny dzień.
Dzień cudowny.
No tam widać, że no, słońce jeszcze nie zaszło może tak. To znaczy za horyzont zaszło, ale jest zmrok, a nie jeszcze całkiem noc. Nie? No i zlazowujemy sobie tutaj. Bardzo ładnie jest. Co? Godzina 20 jeszcze?
20 minut.
20 minut jeszcze tylko? A, Tobołów, no. No i potem jeszcze z Tobołowa musimy zejść, nie?
No tak, ale...
No to z godzinę pewnie gdzieś. Subcio. No, robi się ciemnawo. Ale jeszcze film można nakręcić. Nie jest źle. No, do Tobołowa już mamy niedaleczko. Księżycek jest po prostu gigant. Tu jest jakaś polana w leśnym gąszczu schowana. Oświetlona pięknie przez księżyc. Proszę bardzo, jak tam jarzy. No tutaj to już więcej na wiarę.
Doszliśmy do wyciągu krzesełkowego na Tobołów. I trasą narciarską zejdziemy sobie do Koninek. No tutaj krzesełka wiszą, no ale ich raczej nie będzie widać na filmie. Słup widać. No, tu jest słup. I tam krzesełka nawet też widać. Dziękujemy Ci, Księżycu. Za tym wilkołakiem, o tutaj jest wilkołak. To jest nartostrada w Koninkach. Kpina w żywe oczy. A tu jest księżycek. Nartostrada teraz będzie z boku. O, i teraz fajnie wygląda. Powiększę trochę, to będzie tą Wenus widać na dole. Księżycek wielki. Wenus pod nim podwieszona jak wahadło. Zmniejszę. Nie ma efektu. Ledwo, ledwo, ledwo widać trochę śniegu oświetlonego księżycem. No i tam jest księżyc. Z Wenus po prostu jakby wahadło było podwieszone pod księżycem. Idealnie pionowo pod nim. Powinno się dyndać. Niech ktoś to wahadło wprawi w ruch. No i przy księżycu zeszliśmy do dolnej stacji wyciągu krzesełkowego w Koninkach.